Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W sobotę odcinka nie było, bo w piątek miałem wyjazd do rodziny. W sobotę miałem wyjazd po nowy nabytek, a w niedzielę byłem... No, odpoczywałem i nie chciało mi się już nagrywać. No. Więc nagrywam to, y, dlatego dzisiaj wlecą dwa odcinki, czyli we wtorek. No. Trochę, trochę kupiłem sobie rzeczy, zrobiłem miejsce i ten. Na samym wstępie mówię, że ten nowy nabytek to nie jest ani, ani drób, ani coś y, typu zwierzę, tylko to jest coś, czego jeszcze na moim kanale nie było. A ten. Za bardzo nie mam o czym mówić, bo wody przed chwilą im przyniosłem. Po prostu chcę, żeby wleciały dwa odcinki dzisiaj. A zawiasy też kupiłem, bo tutaj jeden się łamał. Zamknięcie też sobie kupiłem nowe. I ten worek tej mieszanki razem z workiem śruty wymieszałem. I trochę worka jest. A to... Ale dużo miejsca zaoszczędzi, a kuram nie chce się wyłazić. Wolą siedzieć w kurniku. Parę tam już wyszło, ale to tam albo tam. A ten biały kogut Silki to taka zadziora się z niego zrobiła, bo zaczął dziobać po palcach i ten. No. I nie wiem, czy wam pokazywałem. Nie, chyba nie. No nie pokazywałem. Szczotki sobie kupiłem takie do szlifowania. Są grube, chude. A z tych rzeczy, co sobie kupiłem, to listewki. Tutaj poidełka mam. Takie o naklejki. Coś tego typu. Albo tam.
To dostałem akurat. Poidełko to już dawno było, tylko nie przynosiłem. Leżało. Markery. Pudełeczka też przeniosłem. Tu są zawiasy właśnie i zamknięcia. Szczotki do szlifowania, do płucowania, kamień. Trochę tych na blachę tych. O. Te na kable. I na śrubę, jak ten to. Takie z tymi. Nie wiem, czy widać. O, chyba widać. Z takimi tymi. No. A, po, a kamidło zaniosę na górę, bo na razie używać nie będę. A u góry miejsce jest. Ostatnio też pełno gołębi tu lata. Parę razy jastrząb tam siedział na gałęzi, na tym drzewie. Hmm. To było w sobotę akurat, gdy już przyjechaliśmy, było ciemniej, to, posz... to poszedłem zamknąć kury. Tutaj trochę tu porobiłem. Wieczorem było za ciemno, żeby już nagrać ten odcinek, ale... Także we wtorek o dwunastej i piętnastej będzie odcinek. No. I myślę, żeby sobie tu tak szerzej odśnieżyć, bo drzewo woziliśmy. Mniej trochę tego woziliśmy. I bym chciał tu odśnieżyć, żeby na kolejny raz już było odśnieżone. To akurat tamtą przyczepą. O. Tą. Niebieską woziliśmy. Trochę drzewa ubyło, a jeszcze ubędzie. Niedawno je, je, je tu wypuszczałem. To pozamieniały się miejscami. Kochinki weszły do silk, lek silki weszły y, do y, czubatek, a do kochinków wlazły białoczuby. I tak jadły z korytek sobie. A ty wariacie co? O, coś mu się zablokowało. No. Dosypać nie muszę. Siana jeszcze ma od ostatniego dawania. Ciekawy taki.
O, może tak będzie lepiej. I tak wygląda klatka. Więc stado leciało. Tak to za bardzo przez kamerę nie widać. No. Jak na razie się jeszcze nie niosą. Ostatnie jajko było, ale to takie już pęknięte, bo zimno i to. Zobaczę jeszcze do czubatek, bo może jajko jest. Bo dzisiaj akurat nie sprawdzałem, dałem im na szybko wodę, poszedłem do domu po kamerę i zimno. O, zadziora mokra. O. Nie no, jajek nie widać. Tak to by było. No i tego nie lubię, jak tutaj się właśnie te drzwiczki zablokują. O! No. Te drzwiczki. A, silka wróci. Ten kogucik ostatnio coś lubi wychodzić. On jeszcze u mnie zostanie. No bo będzie zabierany biały i ta mała kurka. A ten czarny kogut duży jeszcze zostanie, dopóki nikt nie będzie chciał go kupić. Bo biały za niedługo powinien pójść, nie wiem. Jeszcze się nie pytałem. Ale pójdzie. Bym chciał, żeby poszedł. Ten silki duży, ta zadziora. No co, długi odcinek nie jest. Chciałem wam tylko pokazać, że ten, że trochę się pozmieniało, czyli kupiłem sobie te y, różne narzędzia. Dostałem też trochę od rodziny właśnie. No. Także ja się z wami żegnam, także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. I cześć.